Cześć! Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku naszej drugiej serii Polskie dzieci jedzą zdrowo. Dzisiaj witamy serdecznie Natalię Bujak, prezesa naszej Fundacji Polskie Dzieci i będziemy przygotowywać coś szalonego, a mianowicie fast foody, które będą nie tylko zdrowsze, smaczniejsze, lepsze jakościowo, ale do tego wszystkiego jeszcze tańsze i bardzo łatwe, szybkie do zrobienia w domu.
A wy, rodzice, pamiętajcie o tym, jest lipiec i zaraz zaczną się wycieczki, pikniki. My Wam pokażemy, co możecie zrobić i zabrać ze sobą do samochodu, do śniadaniówki i ruszyć w drogę.
Na początek coś, co wszyscy znają, czyli nuggetsy, ale w zdecydowanie lepszej formie.
Też jest ważne, żeby dzień wcześniej przygotować kurczaczki, zapanierować je w papryce,
Tak, wszystkie przyprawy są dozwolone.
oleju i tak jak mówisz, Magda, dowolne przyprawy, to co lubi wasze dziecko, wasz nastolatek, żeby ono też mogło się zaangażować do tego, żeby podorzucać to, co uważa, że będzie smaczne.
Tak.
To co, panierujemy?
W płatkach kukurydzianych. Najprostsze, bezglutenowe, dostępne wszędzie. Trochę je tylko połamałyśmy, żeby lepiej się trzymały kurczaka.
Tak, wiecie.
My dzisiaj przygotowujemy lepszą wersję, bardziej dietetyczną, jeśli tak mogę powiedzieć, chociaż bardzo nie lubię dzielić produktów na te, które są dobre i złe, zdrowe, niezdrowe. To jest takie dychotomiczne myślenie, które wprowadza nas bardzo często i prowadzi, co bardzo smutne, do różnych zaburzeń odżywiania. Pamiętajcie, że w diecie ważna jest różnorodność i możemy tak naprawdę sięgać po absolutnie wszystko, więc jeżeli zjecie fast fooda z restauracji z absolutnie beznadziejnym składem, to też jest ok, pod warunkiem, że on się będzie znajdował w waszym menu naprawdę rzadko. Warto też jest znać te alternatywy. Jeżeli wasze dziecko uwielbia, a znam takie dzieci, niestety właśnie takie nuggetsy, no to zdecydowanie lepiej jest robić je właśnie z dziećmi w domu, bo pamiętajcie, że jedzenie ma też odżywiać nasz organizm, więc im więcej wartości odżywczych, tym po prostu lepiej.
Tym lepiej, a też zwróćmy uwagę na to, że nie mamy wpływu na te gotowce, które kupujemy, bo też w marketach możecie zauważyć, że są takie nuggetsy piękne, złociste, które od razu mówią zjedz mnie, ale wy nie wiecie tak naprawdę, jaką drogę przeszło to mięsiwo, a przy tych nuggetsach macie tak naprawdę wpływ na to, co wybieracie, jakiej jakości kupujecie produkt.
Tak.
No to może zastanówmy się, czy do tych soczystych kurczaków możemy przygotować jakiś sos?
Jasne. My tutaj mamy przygotowane dwa sosiki. Jeden czosnkowy, myślę, że większość po taki zazwyczaj sięga. Dokładne przepisy podamy Wam standardowo pod filmikiem. Natomiast tutaj od razu Wam zdradzę, jest po prostu jogurt naturalny i różne przyprawy i świeży czosnek, więc same dobro jakościowo rzeczy. A tutaj mamy taki typowo pomidorowy sos na bazie koncentratu pomidorowego. Nie wiem, czy wiecie, ale pomidory poddane obróbce termicznej mają zdecydowanie więcej antyoksydantów, czyli tego likopenu, którego w nich szukamy.
Mhm.
A do tego jest troszeczkę oliwy z oliwek, więc te wszystkie witaminy nam się pięknie rozpuszczą.
A mogę powąchać?
Pewnie.
Bo to wiecie, dzieciaki też decydują o tym, czy coś zjedzą po zapachu. Mam czterolatka I mój syn by powiedział, mamo, ja chcę ten keczupik, więc na pewno by to zjadł.
Dodam tylko, żeby raczej pytać o to nie, czy smakuje, czy nie smakuje. Zapytajcie raczej, jak to smakuje, czyli czy jest słodkie, słone, kwaśne.
Dokładnie. Pokażesz, Magda, rodzicom i dzieciakom, co przygotowałyśmy.
To jest już gotowe i wędruje teraz do piekarnika. Teraz zajmiemy się najpopularniejszą e, śniadaniową kanapką, McMuffinem. McMuffin jest o tyle fajny, tak myślę, bo ma w sobie jajko, a jajko na śniadanie to świetny pomysł. E, Ma dużo białka, ma też tłuszcz, nie mówiąc już o wszystkich witaminach i minerałach, ale pamiętajmy też, że przede wszystkim syci na długo.
Wykorzystamy taką magiczną formę, trochę oleju na patelnię. I teraz wrzucam jajko i to jest zawsze ten moment, którego się boję. Magda, przytrzymaj moje serce, żeby się nam nie rozlało.
Nagrzana, czyli się nie rozleje. Super. Więc tu nam się teraz y, smaży jajko i my w tym czasie, y, myślę, maksymalnie trzy minuty przygotujemy całą kanapkę.
Dobra.
Wybieramy buły, jaką tylko chcesz. Ja biorę białą, żeby Wam pokazać, że to wcale nie musi być pełnoziarnista buła, żeby było zdrowo. Pamiętajcie, że y, tak naprawdę różnorodność to klucz.
Ja uwielbiam różnorodność w postaci warzyw. Jezu, jak to pachnie magicznie. Uwierzcie mi, że w sieciówce takiego zapachu nie doświadczycie.
Raczej nie. Ekstra. Mm. Wiem, że McMuffiny występują w wersji i z mięsem, czyli z bekonem. U nas to będzie szyna drobiowa, bo taka będzie najlepszej jakości.
Tutaj mamy kiełki.
Te są akurat rzodkiewki, więc one będą takie troszeczkę bardziej ostre, ale tak naprawdę wiecie, tak, wybierajcie to, co lubicie najbardziej.
Kiełki, kiełki, rzodkiewki. Mhm, delikatnie.
Ja uwielbiam pomidora.
Rukolka. Jajo, myślę, że już jest gotowe. Zobaczcie, jakie jest soczyste i jak paruje.
Mm.
Płynące żółtko. Mmm, pychota.
Jesteśmy gotowe na próbowanie, nie? <laughs> Uuu.
Myślę, który kawałek wybrać.
Sprawdźmy w środku, czy wyszły takie soczyste, jak obiecałyśmy.
Ale ja najpierw tutaj jeszcze sobie zamoczę w sosiku tym jogurtowym.
Mm. Patrzcie. Pyszny. Ekstra, soczysty. Dajcie znać, czy wykonaliście te potrawy, czy Wam smakowało, czy Wam wyszło, a my idziemy jeść.
Mhm. Dokładnie. Piąteczka.
Uff. Filmik powstał we współpracy z liderem w produkcji jaj, Fermami Woźniak, właścicielem marki Zdrowo.